Spodziewałem się tego, że spotkanie Realu Madryt w Pampelunie z miejscową Osasuną będzie trudny. Że bardzo możliwe, że stracone zostaną tam punkty, że Real możliwe, że utraci w następstwie tego meczu pozycję lidera w La Lidze. Czy fotel lidera zostanie utracony, to się jeszcze okaże, bo kiedy to nagrywam, Atleti remisuje cały czas swoje spotkanie, a Barcelona na mecz czeka do jutra. Ale to nieważne, to ja nie o tym chciałem. Spodziewałem się możliwej utraty punktów, nie spodziewałem się, że będzie to po tak frustrującym doświadczeniu, jakim był ten mecz. No i nie będę zaczynał od e, stricte sportowych tematów, bo zakładam, że jeżeli ktoś odpala taki film, no to chce posłuchać o arbitrze, chce posłuchać o tym, co wyprawiał w tym spotkaniu sędzia. José Luis Munuera Montero jest bowiem, no bezsprzecznie, najważniejszym aktorem tego meczu i nie pierwszy i nie ostatni zdecydowanie raz coś takiego ma miejsce w lidze hiszpańskiej. Tyle tylko... No tyle tylko, że zazwyczaj aż tak mnie to nie frustruje. Bo tak jak zazwyczaj staram się unikać zrzucania na sędziego czegokolwiek i staram się skupiać na tym, co robi Real Madryt, bo nawet jeżeli czasami to sędzia jest najważniejszy, to jednak ciekawsza wydaje mi się piłka nożna sama w sobie. Nie po to oglądam mecze, żeby skupiać się na arbitrach koniec końców. Ale tutaj... No przed przerwą bardzo osobliwe i frustrujące było to, że kilkukrotnie dochodziło do naprawdę kontrowersyjnych sytuacji w polu karnym em, Osasuny i jasny, nie wiem, karnego na przykład po ręce em, obrońcy os- Osy bym nie dyktował, ale już potem dosyć ewidentnie wywrócony w rogu pola karnego Vini. Zero nawet sprawdzenia, nic z tych rzeczy. Sędzia też uznał, że bardzo wysoko próg, nawet nie kartek, ale nawet w faulu zawiesi. Także bardzo regularnie, mega ostre, moim zdaniem klarownie będące faulami zagrywki piłkarzy Osasuny były puszczane dalej najzwyczajniej w świecie. I też swoją drogą Osasuna sama w sobie też może mieć żal o to, że po przerwie sędziemu nagle się wszystko odwidziało i nagle zaczął bardzo hojnie żółtymi kartkami obdarowywać zawodników i też wydaje mi się, że kilka mniej, bardziej miękkich wejść na piłkarzach Realu zostało odgwizdanych, także pomijam kwestię tego, czy przed przerwą zrobił dobrze, czy nie, ale przede wszystkim był bardzo niekonsekwentny i jest to naprawdę fatalne. No i wiadomo, że najbardziej intensywnie dyskutowaną rzeczą po tym meczu jest ta czerwona kartka dla Jude'a Bellinghama i różnie na to można patrzeć. W tym momencie, kiedy to nagrywam, już czytamy mniej więcej, co tam się wydarzyło. Otóż Bellingham powiedział do sędziego, że przecież że traktuje ciebie z szacunkiem, do, co spuentował potem stwierdzeniem fuck off. Krótko mówiąc, Bellingham spuentował swoją rozmowę z sędzią no takim odczepnym stwierdzeniem. Sam Anglik twierdzi, że mówił to już do siebie i że sędzia raczej tego nie słyszał. Sam arbiter twierdzi, że na końcu tego zdania nie było off, tylko you. No i z jednej strony zupełnie nie zmienia to wymowy tak naprawdę, no bo jeżeli w tak pozbawiony kultury sposób zwracasz się do sędziego, niezależnie czy mamroczesz pod nosem, czy nie, no to należy się spodziewać takich czy innych konsekwencji, także tutaj tłumaczenie w moim odczuciu słabe, ale z drugiej strony naprawdę nie chce mi się wierzyć w to, że sędzia na boisku nie słyszy takich rzeczy cały czas i tutaj nagle czerwo? No naprawdę ciężko, naprawdę ciężko mi się z tym pogodzić. Sam fakt, że sędzia upiera się, że powiedziane zostało coś, co powiedziane nie zostało ewidentnie i co widać na kamerach, też nie działa na korzyść gwizdka, który najzwyczajniej w świecie, no wydaje mi się, że broniąc siebie, po prostu skłamał. Staram się nie rzucać takich słów i wychodzić z założenia, że arbiter mógł się pomylić, bo jest tylko człowiekiem i tak dalej, ale tutaj wydaje mi się, że po prostu gość skłamał, żeby chronić swoją skórę. Dodajmy jeszcze do tego, że po przerwie parę razy ewidentnie po prostu przeszkadzał jednym i drugim w grze, nie potrafił się ustawić należycie na boisku i dopełnia się obraz po prostu katastrofalnego występu i zazwyczaj chce się powiedzieć, że sędzia po prostu przeszkadzał jednym i drugim. Tutaj też tak było, ale wydaje mi się, że zdecydowanie, że zdecydowanie bardziej przeszkadzał Realowi Madryt. I tak jak mówię, jeżeli dłużej mnie oglądacie, to wiecie, że ja staram się w ten sposób nie rozmawiać, ale tutaj, jeżeli ktoś powie mi, że w równym stopniu obydwie ekipy są pokrzywdzone, no to nie będę wierzył, czy po prostu bardzo mocno nie będę się zgadzał. I no, frustrujące to jest. I w oczywisty sposób w momencie, w którym coś takiego ma miejsce, zaczyna pracować głowa i kurczę, czy to nie jest może zemsta komitetu sędziowskiego za to, co Real ostatnimi czasy robi, że się skarży na hmm, postępowanie sędziów i że oficjalnymi kanałami zaczyna to robić i że też publikuje coraz więcej filmów i tak dalej, i tak dalej. No, można bardzo łatwo tutaj powiązać ze sobą pewne fakty i niezależnie od tego, co Real Madryt robi i czy ma rację, czy nie, no to nie ma prawa mieć to jakiegokolwiek odzwierciedlenia na boisku. Nie ma prawa być sytuacji, w której tego typu akcje sprawiają, że sędzia gwizdże w taki, a nie inny sposób. I tutaj nie twierdzę, że faktycznie to miało wpływ, no ale w oczywisty sposób takie myśli chodzą po głowie, prawda?
No frustracja maksymalna w związku z tym wszystkim. I żeby, żeby tego nie było za mało przypadkiem, żeby to, co mam na głowie, nie pokazywało też mocno, że po prostu cały mecz włosy dęba stawały, no to też piłkarze Realu sami w sobie, mimo tego, że większość czasu grali dobry mecz, tak uważam, no to też mogli sobie bardziej pomóc, tak byśmy, tak bym to określił. No, Vinicius przed przerwą, totalna patelnia zmarnowana. Po przerwie Modric po fantastycznej akcji Viniego też powinien wpakować piłkę do siatki. I było jeszcze parę takich innych sytuacji. Był ten Camavinga z tym nieszczęsnym faulem, który zakończył się rzutem karnym. Ewidentnym rzutem karnym, tutaj też umówmy się, nie ma żadnych wątpliwości. Trochę frustruje, że akurat do tej sytuacji sędziemu chciało się biec do waru i po, żeby podjąć słuszną decyzję, a wcześniej no jakoś, jakoś nie było powodu, żeby to robić. No ale już mniejsza, nie będę go krytykował za tutaj prawidłową decyzję. Będę krytykował Camavingę za to, że doprowadził w ogóle do sytuacji, że musiał takiej interwencji się dopuszczać. No i bardzo, bardzo jest to frustrujące, bo nawet pomimo tego skandalicznego sędziowania, Real i tak był w stanie to spotkanie wygrać, bo był w całkiem niezłej dyspozycji, a mimo to kończy mecz tylko z jednym punktem. Kończy z jednym punktem, który w żaden sposób nie może satysfakcjonować Carlo Ancelottiego, który też zresztą był bardzo sfrustrowany tym wszystkim, co się działo na boisku. Nie jest tylko on zresztą, bo wydaje mi się, że ta czerwona kartka Bellinghama w czterdziestej minucie i to, że wcześniej też Carletto dostał żółtą kartkę, no, że było to wynikiem tego, co sędzia wcześniej robił na boisku. Zresztą dość kuriozalne jest to, że patrząc na to, jak ten mecz wyglądał, to po pierwszej połowie pokazano tylko i wyłącznie dwie kartki, jedną czerwoną, drugą żółtą i jedna i druga nie miała niczego wspólnego z tym, kto coś zagrał na boisku. Nie, bo to były wyniki po prostu słów, które z ust akurat ludzi związanych z Realem Madryt padały. Ale wracając do Realu samego w sobie w tym meczu, no tak jak mówię, Real sobie nie pomógł. Pomógł Realowi Courtois, który wrócił do całkowitego bycia sobą i jedną piłkę przed przerwą jeszcze wyjął e, fenomenalnie. Natomiast ogólnie, ogólnie Real nie grał źle. Real był fatalny, jeżeli chodzi o skuteczność, ale poza tym wyglądało to nieźle. I oczywiście można przytaczać to, że Vinicius w lidze no nie za bardzo notuje liczby ostatnimi czasy, ale też nie można zignorować tego, że Brazylijczyk w zasadzie sam jeden wziął na siebie całą ofensywę Realu Madryt po przerwie i robił co chciał tak naprawdę na tej lewej stronie. No nie robił tylko jednej rzeczy z tych, które chciał, a to było strzelenie bramki, bo to się ostatecznie nie udawało, ale wydaje mi się, że to był występ godny pretendenta do tytułu najlepszego piłkarza na świecie i akurat Vini jest chyba ostatnim piłkarzem, którego bym się czepiał po tym meczu.
Co nie zmienia jednak faktu, że, że Real mógł zrobić więcej, bo też mogę opowiadać o tym, że fajnie móc liczyć na Lukę Modricia w takim meczu od pierwszej minuty i że generalnie on w tym sezonie jest całkiem fajny i że dobrze to widzieć, ale no znowu, w jednej z ważniejszych sytuacji, kiedy dostał fajną piłkę od Winiego, jasne, no musiał z pierwszej uderzać i to nie było jakoś mega proste, ale po Modriciu spodziewałbym się lepszego wykończenia. Po Kamawindze spodziewałbym się większego spokoju, chociaż nie wiem, czy bym się spodziewał, no obawiałem się, że będzie taki, jaki, <laughs> jaki był, czyli podatny na naprawdę bardzo głupie błędy, ale... Ech, wiecie, mówię trochę bez ładu, mówię trochę bez składu, bo to było naprawdę frustrujące doświadczenie, tak jak już wspomniałem. Wiele rzeczy się na to składa i też chcę naprawdę wyraźnie, ten jeden raz, chcę bardzo wyraźnie to powiedzieć, że najważniejszy w tym wszystkim jest sędzia. No i tylko serce się cieszy, że znowu Raul Asensio pokazuje, że jest piłkarzem, który w przyszłym sezonie, no nie wierzę, żeby było inaczej, że będzie miał numer pierwszej drużyny i że będzie pełnoprawnym członkiem tej ekipy, niezależnie od tego, czy ktoś będzie kupowany, czy nie, to że Hiszpan będzie po prostu piłkarzem Realu Madryt i tutaj nic głupiego się nie wydarzy. Wyczekuję też przedłużenia kontraktu Hiszpana. W lidze jest średnio. Z tego, co teraz widzę, Atleti ostatecznie zremisowało swoje spotkanie, no i spoko, tutaj nie ma straty, ale co, Barcelona skorzysta na tym wszystkim i trudno będzie mi uwierzyć w to, że nie będzie liderem po tej kolejce. Jeszcze mamy z tyłu głowy to, że będzie klasyk w Katalonii. No nie wiem. Była naprawdę bardzo komfortowa sytuacja, ale to jest taki sezon, tak? Barcelona też miała bardzo komfortową, dużą przewagę w lidze, przewaliła to w parę kolejek. Teraz Real, trzeci kolejny mecz bez trzech punktów na koncie. Dodatkowo bez Bellinghama pewnie na dwa albo trzy spotkania. Nie będą to największe wyzwania w lidze akurat, także tutaj dramatu nie ma, niech sobie Brahim pobiega i tak dalej, niech sobie Jude odpocznie, no ale to jest taki właśnie sezon, że naprawdę trudno się spodziewać konkretnych wyników. Jedynym, czego można się spodziewać, to że prędzej czy później znowu będzie gdzieś ta gigantyczna frustracja, która we mnie teraz jest, wypływała. No i to tyle. Dziękuję wam za obejrzenie mojego, no ktoś może powiedzieć, wysrywu po tym meczu. Potrzebowałem tego, także dziękuję YouTube'owi, że udostępnia swoją platformę i że mogę coś takiego <laughs> opublikować. Zachęcam do zajrzenia na mojego Twitcha, bo zaczęliśmy z powrotem tam sobie się pojawiać. I zapisy streamów z Twitcha będą na YouTubie też, ale będą dostępne tylko dla wspierających. Także dla, jeżeli was to interesuje, to zachęcam do rozważenia tego, czy nie warto by mi chociaż tej piątki miesięcznie zostawiać. No i to tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dużo zdrowia, szczęścia, pomarańczy, braku frustracji i wszystkiego, co tylko sobie wymarzycie, życzę wam ja, Tomasz. Dzięki za uwagę. Cześć.